Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać 90 kapsuł. No. Siema widzowie, dzisiaj jest świetny odcinek. Pierwszy odcinek w ogóle na YouTubie, czyli kapsuły, dokładnie to 90, no 89 kapsuł, bo już jedną otworzyłem.
No tak 6 albo 7 kaps.
Dobra.
Dzień dobry.
O, idealnie!
O, popatrzyłeś na opening.
Ale przyszedł idealnie.
Już nagrywam ogólnie, więc wiesz co mówić, tak? Nie mówimy J-Worda, dziękuję. Dobra, otwieramy pierwszą.
Ej, no czekaj, bo ja tu blackjackuję, znaczy ten.
Messi, ty!
O!
Mezi.
Ty,
Ej, fioletowy Mezi.
Mitzi.
No czekaj, ja tu kręcę na automatach, ty.
Te weź zobacz, ile kosztuje Messi fioletowy.
Czekaj, bo ja muszę jakiś turbo automatu włączyć.
Dobra, pierwszy normalnie.
Ja sprawdzę.
Holo, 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 holo. O.
Zaju!
Dają, dają. Normalnie.
Zajął.
Pierwsze kilka normalnie, widzowie.
A ty Messi Holo?
Nie, fioletowy, nie wiem jaki to jest.
Messi foil.
I Robs foil!
Foil.
Rok fioletowy.
Ej, Robsa też bym sobie przykleił ogólnie.
A to możesz mi cmoknąć pałkę.
A.
Messi foliowana
Ja w sumie każdego z Vitality bym sobie przykleił.
Ile?
Dobra, quick openujemy!
10 groszy. O nie, no co ty robisz?
Jak no?
No nie.
Kolejny Mezi!
Nawet się delektuj tym.
Gosiu, ty możesz, musisz mieć chociaż 10 minut z tego wideo.
Ja nie wiem, czy te napisy się opłacały, czy...
Rob foliowana mistrz.
O!
O, ale blisko Meziego!
Prawie się spuściłem.
No Gosiu będziesz miał...
Ja idę po śliwkę, chłopaki, ja idę po
Dobra,
Nie wiem, czy tak można
śliwkę.
Holo, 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 holo.
mówić na YouTubie, ale to też jest jakby okej.
O.
Dobra. Następna kapsuła. Wiecie co teraz leci? Foliowany Flames.
Nie, leci Apex.
A to foliowane to słabo, ty.
Podstawowy.
Dobra.
Podstawowy Apex.
100 tysięcy z automatów dostałem, ty panowie. Ja już do was idę.
Zaju.
Zajku.
Ale już idę. Siemanko. Dawaj, Zaju, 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 Zaju!
Ogólnie to jakbyście się pytali...
Co?
Zaju!
Ogólnie to jakbyście się pytali widzowie, dlaczego nie mam... Dlaczego mam tyle kapsuł? Revolver Fate już się żegnał ze mną. Niestety, trzeba było coś poświęcić. O kurw.
Ej, no dobra, masz tyle Zaju, możesz mi oddać jednego. Przyjacielsku, przyjacielsku.
Quick open.
Flames.
Quick open.
Bez quick openu.
Tylko open.
No, delektuj się.
Dobra, to bez quick openów.
Quick open.
Ropes!
A to jest słabe, ty.
Robert!
<laughs> Rops, rops.
Daj jakieś czerwone, czerwone.
50 groszy.
Ropes! Daj mi, no daj, no daj, no daj.
Czerwony, czerwony. Flames.
Czerwone, czerwone.
Czerwony.
Ej, dobra, jeżeli będzie podstawowy Robs, to dajesz mi 10 kapsuł kolejnych jeszcze.
Co ty robisz?
No co to są za triki,
To jest Flames.
Co ty robisz?
triki z Ameryki. O, Zaju.
Zaju!
Zajął.
Uuu. Ej, ale te foliowane podpisy są ładne.
No.
No ale no wolałbym czerwony. Ech.
A wiecie, że Flames jest z Izraelu?
No.
Ale ej, to
Wiecie,
No, no to...
jest YouTube, to jest YouTube, nie, nie, panowie, to jest YouTube.
No, to jest YouTube.
50.
To...
Że nie.
O!
O, ale blisko.
Oj.
Aj.
A ile, a sprawdzę, jak kosztuje Robs Holo.
Holo.
Pewnie z
Rubsko.
Robs Holo.
40 zł. 30.
Też mi się tak wydaje.
Apex.
No znowu.
Ej, Messi. Uuu, Messi.
Mam klątwę Meziego.
Panowie, Robs Holo 5 zł, pozdrawiam.
Serio?
<laughs>
Mezi Holo.
Te naklejki jakoś mało kosztują te podpisy.
Mezi Holo za złotówkę. No, lepsze będą naklejki zwykłe.
No.
No, no.
A tu się nie podniecamy, tak? Po prostu otwieramy. Podpisy są, żeby trafić.
A jak będzie czerwony, to się podniecę.
Ale czerwone jakieś, czerwone, czerwone, czerwone.
Jak będzie czerwony, to jest taki węgier.
To i tak, to się podniecę.
Flames.
To wtedy jestem w stanie dokonać czynów, które bym teraz nie dokonał.
O, przyleciało!
O, przeleciało!
Aj, było czerwone.
O, ojej.
Ej, bo już było już ty. A ile to kosztuje to czerwone na przykład?
Open. Znowu czerwony przeleciał.
Dwa holo i...
O ja pierdzie.
Ile to kosztuje takie czerwone? Taka czerwona naklejka.
No.
Pewnie mało.
Trzy dwie dychy.
Czasami holo są lepsze od gold, nie?
No. Golden Eye!
Zaju!
Zaju.
Is that you, Papito?
Czemu ja mam Discorda na ekranie?
Najlepszy zawodnik na świecie.
Chuja.
Pozdrawiam.
Najlepszy jest Pimple.
Simple Dimple Pocket Sleeve. Czemu kupiłeś w ogóle te autografy?
Nie wiem.
Tak cyknął.
O, za chwilę nowe skrzynki, nowe kapsuły, nowe kapsuły.
Nowe kapsuły, nowe kapsuły.
Robs Złota.
Dobra, quick openuję, to nie wiem, nie wiem.
Robs Złota Mistrz kosztuje 25 zł.
No.
Aj. Mezi Złota.
No dobra, teraz quick openy.
Ale gówno leci teraz z tego.
Quick openy teraz.
Mezi Złota za o 5.
Tak z 3 jeszcze quick open.
A Zaju Holo?
Zaju!
Daj uuu.
Zaju.
Ale siedzi.
A Zaju Holo. Dużo
Czerwony poleciał.
Widziałem to.
Ogólnie to Champions są gorsze od zwykłych.
Jebać Żydów. Znaczy kochać.
Apex. A.
Quick open.
Przecież Apexa te naklejki są warte wszystkie po 1 grosz pewnie, nie?
Daj coś do ostatnia, no proszę!
Czerwony, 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 czerwony.
Czerwona!
Czerwona! Uj.
Holo, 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 holo,
Witamy, ale tutaj
To jest lepsze niż
holo, holo.
jest jeszcze
czerwony, panowie,
Dobra,
Dobra.
lepsze niż czerwony.
Ale nie Champion.
teraz creme de la creme, panowie.
creme de la creme.
No.
Oho.
Nie to.
Oho.
No, gdzie
Holo, holo.
Co za debil.
do schów?
Co?
Daj coś!
Holo, holo,
No
Czerwony,
holo, holo, holo,
quick
czerwony, czerwony. Ej, ej, co jest?
holo, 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 holo.
Ej, what the hell?
Ja zauważyłem Vitality czerwone. To tam to gościu tak dużo musi być warte.
Yes. To właśnie spuścił. Znaczy...
Czerwony.
No co ty gadasz?
Penis, dwa razy Aurora.
To się wytnie, to się wytnie, to się wytnie.
Vitality czerwone kosztuje 17 zł.
No, będziesz musiał powycinać to.
Ta, wytnę jak powiedziałem jebać Żydów na pewno.
<laughs>
No ja pier...
Nie.
Dobra.
Ej,
Okej.
Właśnie
Mongols, Mongols.
Mongol.
Coś jest
Mongol Foil
A jak to wygląda, jak się to naklei?
z nami, coś.
gość coś sobie zepsuł całe wideo, nie? GG.
kosztuje 27 groszy.
Tadek, jak to wygląda, jak się naklei to czarne, to starczą?
Nie wiem. Ty jesteś czarny.
No.
A Vitality Holo?
Myślę, że tak też nie można robić.
Co jest?
13 zł,
To jest drogie!
Tak!
13 zł, 13 zł.
Profit pierwszy!
Ile?
S?
13.
Ile złotych?
S?
Dobrze, no.
O, poleciało, poleciało!
Do lepiego.
Ale przecież.
Liczymy na więcej.
O kurwa, mouse, jebać mouse.
Panowie, najbardziej liczymy na Team Liquid Holo za 86 zł.
No, ale to jest tak clean.
Tak. Team Liquid jesteśmy ugotowani, uratowani.
Team Liquid jesteśmy urobieni.
Ja bym to nakleił na skórę węża, szczerze.
Ugotowani jesteśmy.
Team Liquid jesteśmy ustawieni.
Żydu, Żydu. Aj.
G2 bym sobie nakleił na kałaszka.
Unaklejkowani.
Ale przysięgam wam, Team Liquid Holo 85 zł.
Ej.
Dobra.
Nie!
Co jest?
Tak!
Kolejny Team Spirit, kolejne 15.
Ile jest?
21!
Tak!
S? Ej, to za chwilę to możesz kupić tego.
Jest! Zwraca się powoli, powoli się z... O kurde, Vitality Gold znowu.
Jeszcze 35, 35, 35 profitu.
Serio? Ja nie patrzyłem, ja patrzyłem w kamerę, żeby się sfleksować. Aha! Dobra.
Mongoły.
Dobra, ja jeden quick open. Hej!
Kogo open?
No.
O, jeszcze
Aj.
O, o,
jeden, jeszcze jeden. Do trzech razy sztuka.
Czy do trzech razy sztuka.
Do trzech razy sztuka.
o. To jest ciekawa sztuka.
O, <laughs> trzy
O,
Dobra, no
razy Aurora.
trzy razy Aurora, ty.
more, no more, no more.
<laughs> Trzy razy Aurora.
Best of 5.
Dobra, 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 dobra.
<laughs> 5.
Uj, tak, dobra.
Aurora.
Mongoły? A nie, Aurora.
Aurora.
Okej, Aurora Foil.
Aurora, globowa
Ona kosztuje z 2
The Turkish
Aurora.
złote, ale...
people.
Foil.
Lecimy w górę, chłopak.
Ile to kosztuje? 7.
Za chwilę Aurora czerwona, panowie. Aurora czerwona.
Oj, boje.
Mongoły.
Ale Aurora Holo musi być droga.
I'm looking like.
Aurora Holo kosztuje 37. Gorzej niż Team Liquid.
O kurwa.
Bo wygląda gorzej. Najlepiej wygląda Team Liquid.
Ej, Vitality, Vitality, Vitality.
Vitality, vitality.
Ale pup.
Ja obstawiłem jednego czerwonego.
Best team in the entire world.
Okej.
Ja pierdziu.
Nie.
Ojejku.
A to by ile było?
Ojejciu, ojejciu.
8 zł tylko. To dużo nie straciłem.
O, o,
Ojejku. Ej, no nie, no jaki nie fart, ty.
Ojejku.
Nie, to jest...
ojej, ale mi szkoda.
Jaki nie fart, ty.
O!
Ojejku.
Ja
Ojejku. Ale chociaż
Dobra, mamy...
No,
To coś będzie.
fioletowy, chociaż fioletowy.
Gold!
Ja pier...
O.
Nie. Ej, przesadził, przesadził teraz.
Nie, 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 nie. Przesadził,
Przesadził, przesadził.
Teraz czerwona, czerwona,
przesadził.
Gaben, give him.
czerwona, czerwona.
Gaben, give him.
Dobra, jeszcze trochę kapsuł.
O dobra, jeszcze tego jest.
Rzucam tą sukę na tapczan.
Ej, tego jest jeszcze.
Mało zostało.
Czerwona! Czerwona!
Filip jak zawsze z przekazem.
No.
Ajaj.
O.
Chłopy to... Ale to Spirit kosztuje 20 zł czerwone.
Które?
No ale tak czy siak!
To czerwone.
No ale wygląda fajnie. Ale wygląda fajnie.
Ej!
80 zł by było, już by było
Nie.
To jest to, co kosztuje 80?
0.
To jest to, co kosztuje 80?
Tak.
86 kosztuje, ty.
Ja
Nie no!
Ale to wyszedł na zero, kurde.
pierdolę.
Byśmy byli na zero.
Ej, to było...
Nie holo.
I byś mógł znowu zrobić odcinek,
No bez kitu.
Ej, to było tego
gdzie otwierasz
Będziesz musiał wypikać przekleństwa, nie?
typu, co Negev, a chłopie nóżkę z Hadden Survival.
Tak.
<laughs>
No.
Tak, będziesz musiał wypikać przekleństwa.
<laughs> No, no tak, no nie chcesz mieć żółtego dolarka, nie?
Chyba nóż.
No chyba nie chcesz.
No,
Ej, mogę?
Będziesz miał dużo
właśnie.
Spirit, okej. Też jest okej.
wyciniana będziesz miał, Janek.
Tak, ja prawie byłem w niebie, ja się już witałem z kuską, ty.
Nie, no już było tak blisko, ty.
<laughs>
Dobra.
Okej.
Osy. Liquid tylko to różowy ja chcę.
Foil kosztuje...
Daj różowy.
Różowy liquid teraz. Teraz będzie różowy liquid, serio.
Liquid jest okej. Ej!
Nie, przesadził, przesadził, przesadził.
Gaben.
Przesadził, nie.
Gaben, ty śmieciu gruby.
Gaben.
A Bruno, ile kosztuje czerwone?
Ty nie!
O, jest!
Jest, jest, jest!
Mamy to!
Plus dwie dychy, plus dwie dychy kolejne.
Tak jest!
Dobra, panowie.
Plus 13, ale okej.
To już jesteś na plus z tego.
Ej, ale to się da
Ej,
A czerwone ile kosztuje?
zrobić profit, nie?
pamiętajcie, pamiętajcie, Gaben,
To się da zrobić profit.
Jest wraca.
Gaben, każda ta naklejka to kolejne pieniądze dla ciebie, Gaben, bo to złote kapsuły
Plus 13 jest. Plus 13, plus 13
Właśnie.
tutaj.
No to ogólnie myślę, że to by się już to spłaciło, tak szczerze.
i plus 20 to jest
Janek,
No, należy.
To by się już to zwróciło.
może to wyjdzie tak, że jeszcze będziesz miał, że kupisz
60, 60 jest na razie.
Jeszcze
i
Czy jest minus
jakaś czerwona, jakaś
się zwróci i będziesz miał
30?
czerwona.
rewolwer Fade jeszcze.
Panowie, potem wszystkie sprzedajemy
Czyli jest los 30.
Dawaj, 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 dawaj.
i kupujemy nowe kapsuły.
Panowie, jest los 30, 30 zł.
Quick open, quick open, quick open.
Quick open, quick open.
Oj, oj.
O, nie teraz, nie teraz.
Bez quicków musi być trochę
Mongoły.
Już mamy 10 minut,
taniej.
Chan.
możemy squeakować.
Robi pytacz, tak?
A nie tak
No nie quickuj!
To już mało zostało, już
dużo.
Quick open!
mało.
O!
Ty kolor tu.
Gaben! Ty gruba pało!
<laughs>
Daj no
Gaben, nie rób
Liquid tylko, że chcemy
coś!
nam tego.
różowe. Liquid tylko, że różowe.
Gaben, nie rób nam tego.
O!
O!
Gaben.
O! Gaben, się.
A nie, dobra,
Czerwony.
Myślę, że Aurora.
blasystani, blasystani, blasystani.
No i...
Polski okny pizza.
Czerwony.
Czerwień był.
No, chyba.
Mouse.
Ale czerwony jest gorszy.
Pione plik.
My liczymy na Team Liquid Holo. Team Liquid Holo.
90 zł do twojej kieszeni poszło. Daj, że coś ty łysy. Nice.
Liquid.
3, 3, 50 groszy, ty.
<laughs>
Banger, banger, banger.
Dobra.
No to niezła podnietka, ty.
Aj, te ciało. Liquid holo.
O, ja się zastrzelę.
Ale Liquid Holo, Liquid Holo, Liquid Holo.
Ajta, ajta, ajta.
Wicked hola! Wicked hola! Wicked hola!
Znowu czerwone
Dwa czerwone
Liquid Holo.
przyleciało.
były, dwa czerwone były, nie?
I'm looking like money, money, money.
No nie. Ale nas nie obchodzi czerwony, nas obchodzi Liquid Holo.
Ej, ta łysa kurwa Gejba, no on sobie ze mną.
Liquid Holo, Liquid Holo.
Ale myślę, że jak czerwone wpadnie, to też jest fajny, ty.
No dobra, ty idioto.
Na miniaturkę.
No, jest tańsze. Dużo tańsze.
Ktoś sobie do obiadku, ty, odpali.
O 5 zł, ty.
100 kapsuł CS.
Team Liquid Holo, Liquid Holo, Liquid Holo.
Liquid holo, liquid holo.
Koszulka z Titan Holo.
Holo.
Szkocy.
Liquid Holo, Liquid Holo, Liquid Holo.
Oj.
Okej, jest Liquid, ale nie Holo.
Ten holo, ten holo.
Liquid Holo, Liquid Holo, Liquid Holo.
Liquid holo, liquid holo.
Liquid holo, liquid holo, liquid holo, liquid holo.
O,
Oj.
no jest Liquid.
Ale ci naszy, ale słabo.
Nie no, nie.
No ty. <laughs>
Ale nie dokończyłem, to nawet chyba nie trzeba by...
Ale pindus.
Mouse. Liquid Holo, no daj na
To
Nie, bez
to.
gówno teraz leci, muszę coś siąść, ty.
quicków, bez quicków.
No jeden quick, no.
Liquid Holo!
Jeszcze jedno holo, czy coś i ci się zwróci.
Nie.
I daj jeszcze jedną foliowaną Gaben, to mi się prawie zwróci.
No.
Liquid Holo!
Jeden daj.
Nie foliowaną, tylko holo.
Holo!
Dawaj liquid.
Właśnie holo.
Holo!
Liquid
Holo!
Prosimy o holo!
Holo!
Holo.
Prajgę, Prajgę, Prajgo Liquid Holo.
Prajgę, prajgę, prajgę.
Niech coś da jeszcze, no, chociaż jeden jakiś...
Prajgo Liquid Holo, Prajgo Liquid Holo.
On w ostatnim da, w ostatnim da, w ostatnim da.
O, Liquid, jest liquid, jest liquid, chociaż tyle.
Gaben, Gaben, ty jesteś łysy ogólnie.
<laughs>
Nienawidzę cię.
Liquid Holo.
No i no już nie dropisz na pewno nic, nie?
Patrzę na nią, patrzę na tą naklejkę,
Tadek, a jak dostaniesz liquid,
Gable, kochamy cię,
patrzę na tą naklejkę, ona jest
to
tylko daj mi się.
śliczna.
nakleisz czy sprzedasz?
Gaben, kochamy cię, kochamy cię, Gaben.
Bardzo cię kocham, ty łysa
Patrzę na Liquid Holo.
Dawaj!
pało.
Ajajaj!
No ty, nie, no jak tak go wyzywasz, to on ci nic nie da.
Prawie.
Kocham cię! Pocałuję cię w
On cię jeszcze
Kochamy cię!
stópkę.
Kochamy cię!
bardziej wydywa.
Nie, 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 panowie.
O Jezus. No
Pocałuję cię w stópkę,
Liquid Holo.
Ale tam...
Gaben.
panowie, odliczamy, odliczamy, odliczamy.
Patrzę na niego. Poczekaj, zanim otworzysz, zanim otworzysz, spójrz na tą Liquid Holo.
Go, go, go.
Spójrz na nią, inspektuj ją. Zobacz ją.
Patrzę.
No wygląda ciepło, nie?
Chcemy to. Tego
<laughs> Wygląda
Byłem tak blisko
właśnie chcemy.
się.
ciebie! Teraz mi poleć.
Tego chcemy. Teraz musi trafić.
Dawaj!
Liquid Holo! Liquid Holo!
Dawaj!
Liquid Holo!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj! No, nie, no
Nie, ale Liquid to jest
Ja
liquid, liquid!
dobra przepowiednia.
pierdzielę, jaka strata.
Jeszcze raz, spójrz na nią, spójrz na nią.
Przepowiednia, przepowiednia.
Spójrz na nią.
Powiedział to, co wiedział, ty chyba.
Spójrz na nią. Śliczna jesteś.
No dobra, no on będzie oglądać, ty.
Ja bym to nakleił, ona jest taka śliczna.
O, Liquid Holo, Liquid Holo, Liquid Holo, Liquid Holo!
Liquid holo!
W ostatnim da, w ostatnim da, w ostatnim da.
Holo!
W ostatniej będzie.
Ostatni da, w ostatnim da,
No,
Musi siąść.
w ostatnim da.
ostatnim będzie. Dobra,
Ostatni da.
Spójrzmy na nią.
dobra,
Ja to
Popatrzmy na nią.
będzie.
powiedziałem.
Będzie.
O!
Tego open!
Nie,
Musi być, musi
Będzie.
jeśli to
być.
Ona będzie, ona będzie, ona
Vitality czerwony.
Liquid Holo!
będzie.
Liquid Holo!
Liquid Holo!
Liquid Holo!
Holo.
O!
Aj.
O.
GG.
Dobra.
Najwyżej
Witam was, widzowie. Niestety nie poszło nam najlepiej. Mógł być lepszy profit. A tutaj profit macie na paluszku. Tutaj. Tutaj, tutaj, dokładnie tutaj, tutaj, tu, tu. Here. Tyle zyskaliśmy. To będzie w montażu. Jestem podczas montowania tego filmiku, jestem po kilku godzinach po nagrywce. Bardzo dobrze myślę, że wyszło. Jednak muszę podziękować szczególnie jednej osobie. Proszę się przedstawić.
Siema, siema. Trailer RGB.
Mojemu szanownemu koledze, ponieważ po pierwsze był na Discordzie, tak jak dziękuję każdemu, kto wtedy był na Discordzie. Po drugie, bardzo mi pomógł w montowaniu. Co nie jest takie łatwe, jak myślicie, widzowie, bo tam trzeba wstawić różne rzeczy tego typu, bęc, bęc, bęc. Mam trzy informacje. Pierwsza informacja. To jest dopiero pierwszy part z otwierania. Drugi part będzie, ale mniejszy. Tak zwany revenge. Revenge będzie polegał na tym, że wszystkie dobre, ani dobre, średnie i tanie, no wszystkie naklejki sprzedamy. Kupimy nowe kapsuły. No taki ten. I będziemy tak się bawić, aż w końcu albo będziemy mieli profit duży, wtedy sobie odkupię rewolwer, albo będzie, no wiadomo, o co chodzi. Druga informacja, musiałem właśnie, o, w sumie to powiedziałem to, ale sprzedałem rewolwer. Czyli znowu będzie Road to Revolver Fade Factory New StatTrak tym razem. I no, trzeba będzie odkupić. Trzecia informacja. Myślę, że najlepsza. Czyli rozciągamy się. Będziemy grali na inne gry. Jeszcze nie zdradzę, więc proszę pisać tam na dole. Na początku następnego filmu, czyli przypominam, Opening 2 Revenge. Powiem, albo na końcu, zobaczymy. Ogólnie to dziękuję za obejrzenie mojego pierwszego odcinka. Wiem, że nie jest najlepiej, ale nie jest najgorzej. Dziękuję wam.